Dzień dobry, dzień dobry kochani, jesteśmy znowu po krótkim, na krótkim, średnim urlopie długim, e, pełno energii, trochę opaleni, e, no i ale trzeba pracować, też my musimy pracować, no i też robimy. E, jest nasz powrót, że jesteśmy znowu, znaczy, że laser sezonowy, sezon laserowy jest naprawdę już otwarty, e, no i to też chcemy zaraz pokazać. E, Damian już zrobił zabieg laserowy po, po, po u naszej pacjentki, ale zaraz na pewno coś fajnego jest opowiadał, bo teraz e, już nie ma słońca, już można spokojnie e, te zabiegi laserowe wykonać. E, fakt, że, mm, fakt, że wtedy let, latem, że może być przebarwienie, teraz już nie ma takiej, takich, takich no, możliwości, nie powiem, bo zawsze są, ale są o wiele mniejsze, więc możemy już bardziej spokojnie te lasery wykonać. Damian, bo ja dzisiaj letam, więc cześć.
Cześć, witamy. <clears throat> Witamy po dłuższej przerwie.
Tak, bo nas dwa tygodnie nie było.
Yy, no, prawie, prawie trzy chyba.
Z live'ami nawet, nie?
Yy, słuchajcie, sezon laserowy, jak na pewno wiecie,
Czekaj, no. Tak, mów, mów, ja tylko muzyczkę trochę ściszę.
sezon laserowy, yy, tak jak wiecie, jest, jest, zaczął się, jest w pełni otwarty i u nas tak samo. Yy, zaczęliśmy oczywiście od tego, co stosunkowo najlepiej znacie i, i, i który ma póki co chyba najbardziej spektakularne, naj, najlepsze efekty w odmładzaniu, w resurfacingu, w wybielaniu, w usuwaniu zmarszczek, w usuwaniu, niwelowaniu, zmniejszaniu zmarszczek i w usuwaniu przebarwień także, bo te głębsze przebarwienia, które nie pójdą na peeling, które, które nie pójdą na inne zabiegi światłem typu I P L, niestety trzeba głębiej do nich dotrzeć i do tego służy między innymi, między innymi głębokie peelingi lub, lub laser frakcyjny. Laser frakcyjny C O dwa, bardzo fajnie, jeden z najsilniejszych póki co laserów.
To jest ten tutaj.
Niestety, co za tym idzie, jak najsilniejszy, to powoduje też, powoduje też największy uraz tkanek. Jest to laser ablacyjny, tak jak nie wiem, czy to widać na kamerze, są to setki, może tysiące dziurek.
Widać.
W tej chwili to są takie białe jakby, jakie, jakby strupki, to są takie bardzo mikro uszkodzenia całej buzi. Oczywiście nasza pacjentka, problem naszej pacjentki to główne przebarwienia, ale, ale ponieważ robimy zabieg w znieczuleniu, więc robimy już całą buzię po to, żeby ją maksymalnie odświeżyć, napiąć, żeby tak naprawdę typowo anti-agingowo dodać takiego kopa, dodać takiego kopa skórze. Ja laser frakcyjny zrobiłem już, zrobiłem już na całą buzię, natomiast to, co mam w strzykawce, to jest, to jest fibryna. Wcześniej w trakcie zabiegu pobrałem krew i, i odwirowaliśmy. Powiecie dlaczego, zapytacie dlaczego wstrzykuję. Ponieważ Uważam, że można tu spokojnie zadziałać z dwóch stron. Buzia jest mocno podziurkowana i ja rzeczywiście też zrobię coś takiego, czyli mocno posmaruję buzię, żeby tymi dziesiątkami tysięcy dziurek ta fibryna sobie mogła tam, ym, mogła sobie tam, że tak powiem, dostać się ym, i ona jak najbardziej sobie przez to się wchłonie. Natomiast y, tam, gdzie nie ma dziurek, bo jak wiecie, laser działa tylko do maksymalnie zero przecinek osiem milimetra głębokości i głębiej tak za bardzo tam wiele rzeczy nie wejdzie. I po to, żeby jeszcze zintensyfikować ten zabieg przy okazji tak naprawdę, przy okazji przyspieszenia gojenia, jeszcze zastymulować tą skórę, podaję jeszcze podskórnie, korzystając po prostu ze znieczulenia. Pacjentka tego nie czuje, nie będzie jej bolało, ta skóra jest, będzie mocno podrażniona, obrzęknięta, obolała, ale ponieważ teraz, jak widzicie, sobie grzecznie śpi, yy, mogę to zrobić na dwa sposoby. Yy, a fibryny z dwudziestu czterech mililitrów osocza yy, mam prawie chyba sześć mililitrów, więc to naprawdę dużo, mogę sobie spokojnie tu zadziałać. I zrobiliśmy także powieki górne i dolne, tylko i wyłącznie profilaktycznie, ponieważ tu nie ma problemu wiotkości skóry, natomiast profilaktycznie, żeby jak najwolniej ta skóra tak naprawdę się starzała i wiotczała. Skóra jest bardzo dobrze przygotowana, nasza pacjentka przygotowała się do zabiegu, stosując przez pewien okres powierzchowne peelingi, złuszczając tą skórę, żeby można było jeszcze głębiej wniknąć w nią. Niestety profilaktyki przebarwieniowej w postaci leków nie mogliśmy zastosować z powodu przeciwwskazań tej pacjentki, ale w postaci kremów jak najbardziej. W związku z tym ta cała procedura jest dość skomplikowana, no ale jak krok po kroku to zrobimy, to ryzyko tych działań niepożądanych jest stosunkowo małe.
Dobrze. A ja jeszcze chcę to pokazać, bo tutaj zaraz będzie lampa L E D też jeszcze. To jest ta, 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 ta.
Zabieg składa się z czterech, tak naprawdę, z czterech elementów. Pierwszym, pierwszym elementem jest laser frakcyjny, później jest fibryna lub osocze, po to, żeby przyspieszyć gojenie, zmniejszyć troszkę obrzęk i ten stan zapalny. No, kolejnym etapem pierw nałożę maskę kolagenową, taką z czynnikami wzrostu, przy tym chłodzącą, na około dziesięć do piętnastu minut po to, żeby obniżyć temperaturę skóry. To też powoduje mniej, lepszy ten okres gojenia, szybszy okres gojenia. A na sam koniec, jak już to wyciszymy trochę tą skórę, będzie lampa LEDowa.
To jest to. Jest to.
Koniecznie z podczerwienią, podczerwień wnika do dziesięciu do jedenastu milimetrów w głąb skóry, czyli całą skórę praktycznie tak naprawdę jeszcze tonujemy i jeszcze zmniejszamy te, te
Mam też przeciwwskazania, nie? Jak, jak ktoś mówi, um, odkażający ta lampa.
Odkażająco też, aczkolwiek no trudno tu w takiej ilości dziurek działać odkażająco. Natomiast no przede wszystkim przyspieszy nam, zwiększy krążenie, przyspieszy gojenie, wypłucze ten, ten, ten stan zapalny, te, te białka ostrej fazy, które działają no, negatywnie na ten okres gojenia. Także przy tych wszystkich elementach, przy tych trzech naprawdę okres gojenia zmniejszamy zazwyczaj z dziesięciu dni do czasami trzech, czterech dni. Pacjentki w piątej dobie już są praktycznie złuszczone.
I nie ma to takich tragicznych następstw. No tyle.
No, dobrze, no jest jak powiedziałeś, bo często dostaję pytanie, na co, dlaczego muszą być na czczo, Damian znieczula dożylnie, e, daje tam swoje leki, ze zabieg niebolały, wszystko jest tu, tutaj pod kontrolę, ale po to też musicie być po prostu na czczo, więc to znaczy sześć godzin nie jemy i do dwóch godzin przed nie pijemy, bo dożylnie dodaje leki, że pacjentka tutaj leży, no tutaj akurat trochę śpi e, i jest bardzo komfortowy i nic nie będzie pamiętała o tego bólu i to też jest bardzo ważne oczywiście, gdzie, co nie można dostać prawie w żadnej innej gabinecie. Albo jak można, no to za dużo, dużo <laughs> dodatkowej ceny, co u nas nie ma. Więc to tyle. Damian tam działa sobie, wysmaruje jeszcze ostatnie resztki fibrynę, widzę, a zaraz już dajemy lampę. Ehm, nie wiem, może zdążymy, a nie, to jeszcze maskę pierwszą dać.
Nie, jeszcze maskę chłodzącą.
Nie, nie zdążymy. Dobrze, lampę kiedyś in, innym razem pokazuję, ehm, bo to też jest ciekawe, wygląda jak dyskoteka wtedy, ale jest bardzo fajne. Ja sam miałem laser frakcyjny dwa razy zrobione i naprawdę ta skóra była super. Ja miałem go chyba w zeszłym roku w listopadzie i w tym roku w lutym zrobione, a naprawdę czułem różnicę, skóra była gładka, no niesamowite. Mają, maj, czerwiec był najlepszy efekt i to było cudowne. Więc polecam bardzo. Trzeba się trochę przemęczyć parę dni. Może się <laughs> tych, którzy mia-, mają taki, że chcą zawsze dobrze wyglądać, mogą się trochę wystraszyć, bo jednak ta skóra złuszczy, jest trochę ciemna, spalona, ale to też jest na naszego Instagrama widoczne, bo tam mam takie filmiki porobione, gdzie możecie widać cały progres, jak to wygląda, ten cały, no, cały etap leczenia tak naprawdę, bo ta skóra zaczyna ciemnieć, potem zaczyna się robić suche, potem schodzi, ale efekty za to są bardzo fajne. Czasami warto się przemęczyć. Um, u nas cenowo um, twarz jest tysiąc dwieście złotych. Um, I do zabiegu um, osocze kosztuje wtedy tylko trzysta złotych, nie, normalnie kosztuje sześćset pięćdziesiąt, no i lampa L E D, tam jeszcze się dogadamy, więc warto, warto. Jeśli chcecie więcej wiedzieć, dzwońcie, piszcie, cokolwiek, ja zawsze odpowiadam, więc życzę Wam miłego dnia, weekendu, a może się dziś albo jutro się zobaczymy. Pa, pa.